Siemano, tutaj e, Wetek.
A tu Bert. No, Dirta miałem.
Dobra. E, tak, mamy tutaj podstawowe itemy, lawę, grzybki, grzybki, arbuza, lód, kaktusy, nasiona dyni, trzcinę i tabliczkę.
I, i nagrywamy to już drugi raz.
A nagrywamy to już drugi raz, ponieważ... E, e, aha.
Nikodem zrobił taki mały błąd.
Zrobiłem mały błąd, spadłem z itemami, odrodziłem się na jakiegoś typa wyspie, da, ustawiłem sobie, e, zabrałem mu wszystkie itemy, poszedłem do nas na wyspę i coś tam się zaczęły jakieś bugi. Bugi.
No, włożyłem do skrzyni wszystkie moje itemy e, cobblestone. E, to
Aha, to zaczęło się tak, że ja zapomniałem, e, nie ścinaj tego, jeszcze muszę zesunąć te liście. E, zapomniałem zabrać drzewa od niego z wyspy i nie mogliśmy zrobić żadnego kilofa ani nic. Ty.
rozwal skrzynię.
No ej, poczekaj, ja muszę zabrać tamto gówno stamtąd. Te liście wszystkie. No. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Dun, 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 dun.
Czekaj.
Jak widzicie, mamy prawie podobne skiny, tyle że Bert ma Nike, a ja mam Adidasa.
Ja mam piękniejszego, on ma brzydszego.
Ha, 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 ha. A kto ci dał pomysł na tego skina? Ha, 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 ha.
Ja.
Ha, ha, ha. Dobra. Wracamy do tematu. Dobra. Robisz to, robisz to.
Koniec tematu, bo mój jest lepszy.
No, a ja też chcę to widzieć, jak ci zrobić, jak ci zrobić dobrze i ci postawić crafting table.
Uuu, ja.
O, tak. Tam. A teraz ja ci zrobić...
Ja mam cztery deski, to sobie zrobię.
No to ja sobie sam zrobić.
Daj mi jedną deskę.
Masz. Aha, <laughs> włożyłem do crafta. Mam to. Opaj. Opaj. Uuu, dałem ci aż dwie. Widzisz, jaki jestem? Uprzejmy. Dobra. A więc Kuba sobie teraz będzie... No.
No, a ty opowiedz o serii.
Aha, tak, seria będzie...
No. E, razem z Bertem będziemy nagrywać serię i będzie to seria Skyblocka, początkowa seria. Tak. Um, nie będziemy, nie będziemy, jak to się zwie, um, nie będziemy robić już serii z Modern Warfare, ponieważ znudziła nam się naprawdę bardzo gra, sama gra nam się znudziła, jak i nagrywanie tej serii było zbyt monotonne. Tak.
No.
What?
Bo...
O.
Znowu?
Nie, fart. <laughs> Dobra. A masz skrzynię? Masz, dobra.
Eee, nie.
Yy, to ci spadła może?
Może?
Jezus, dobra. Tak. Okej. Co mnie tak tutaj wpierdzieliłeś z arbuza? No gdzie, nie ma naprawdę tej skrzyni, to co? Nie będę robił jej na razie. Dobra. Um, Okej. Coś ty zrobił? Po co tutaj? Aha, ha, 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 ha.
Co?
I po co, po co się w tą skrzynię schował? No. Dobra. E, wrócimy do was, jak Kuba nakopie kobla. Pa, pa, żegnamy się na sekundę. Dobra, więc wracamy po naszej przerwie. Kuba już tutaj nam zrobił trochę mostku. Ja zrobię małą platformę, w której się rozbudujemy.
No tam będzie domek.
Tak będę powoli budował, ponieważ... E,
Będzie mój piękny domek z kobla.
więc jeżeli trochę rozwinę tę platformę, to na dzisiaj, to na dzisiaj zakończymy nagrywanie.
Ale nie! O fuck, fuck, fuck! Dwa serca.
Kończy mi się cobblestone.
Ja mam dziewięć.
Ja już nie mam nic. Co tutaj mamy? Deski.
Więc tak.
Dobra.
Skończyliśmy to.
No trochę rozbudowałem, ale to jeszcze nie taka mała, będzie ta platforma trochę większa.
Dziś dziesięć minut już nagrywamy.
No co ty jeszcze nie wiem, tam pięć było, dobra. E, jeszcze nie będziemy się z wami żegnać. Kuba chwilę pokopie kobla, a my coś będziemy mówić ogółem. I tak jak, jak w ogóle... Mm, oj, Jezus. Nie powiedziałeś mi, że nie mam mikrofonu tak blisko i teraz będzie mnie chujowo słychać.
Co?
Jezu, dobra.
Dobrze cię słychać.
No ale na filmiku jest inaczej. Dobra, mniejsza o to. Um, będziemy sobie grać na tym pięknym skyblocku. Creeper, <laughs> creeper, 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 wypierdalaj.
Gdzie?
Oj, spadł. Ale emocje. Jakby nam rozwalił dom, to bym nie wrócił.
Dobra.
Ale bym się wtedy śmiał.
A w ogóle wróciliśmy po godzinie nagrywania tamtego wcześniejszego, ponieważ yy, ktoś, jakiś admin, wiecie, wyłączył serwer, czy coś takiego, był wyłączony serwer. Dobra. No.
Ja pier...
E, lol. Aha.
Kurwa.
Nie przeklinaj, Kuba. Dobra.
Czemu? Ja lubię przeklinać.
Dobra.
Dwa creepery.
Gdzie?
Tam.
Jest.
O.
Ale one tu chyba nie mogą wybuchać nawet. E, dobra, nie będę próbował. Więc e, creeperki spadajcie. Okej. A więc dobra, my będziemy się żegnać. E, następny, dziś, dzisiejszy, od, znaczy kolejny odcinek być może jeszcze będzie dzisiaj.
Jest tonę na tu.
A więc żegna się Adidas i żegna się
Nike.
Nike. Nike, nie, nie wiem. <laughs> Dobra, więc żegnamy się. Na razie.